Hej, zapnijcie pasy, bo dzisiaj zabiorę Was w podróż przez gąszcz finansów jednej z firm budowlanych, której księgi przewróciłem do góry nogami podczas ostatniej konsultacji podatkowej. To nie będzie zwykła opowieść, to będzie finansowy thriller o tym, jak księgowi mogą czarować z liczbami, jeśli nie dajemy im wystarczająco dużo czasu, by zrozumieli nasze biznesy. A ja z misją ratowania finansów firm wyciągam na światło dzienne wszystko, co y, powinniście wiedzieć o waszych pieniądzach. Firma, z którą spędziłem ostatni tydzień, miała finanse, które sprawiły, że na początku listopada bam, profit ponad trzysta tysięcy funtów. Co za skok w porównaniu do straty z zeszłego roku w tym samym okresie, w którym to ta sama firma pokazywała straty w granicach dwudziestu tysięcy funtów. To zmusiło mnie do zastanowienia się, czy transformacja to była może jakaś firmy, czy może też jakieś finansowe triki i iluzje. Stwierdziłem więc, że nie wystarczy porównać tutaj dwóch okresów, żeby zrozumieć, co się stało, dlatego wziąłem pod lupę cały poprzedni rok i zrobiłem analizę, która rzuciła tak naprawdę światło na ostatni kwartał tamtego roku, czyli ten moment, gdy firma odmieniła nagle swój los finansowy. No i teraz pytanie, czy to był cud, czy może też skrzętnie ukryta tajemnica, ponieważ okazało się, że te dwadzieścia tysięcy na minusie nagle na koniec roku finansowego po kolejnych trzech miesiącach zamieniał, zamieniło się w sześćdziesiąt dwa tysiące profitu, czyli osiemdziesiąt tysięcy różnicy w ciągu trzech miesięcy. Podjąłem się więc detektywistycznego zadania, wygenerowałem w, im, w ich programie jeszcze jeden raport, nie na ostatni dzień roku finansowego, czyli w ich przypadku to był trzydziestego pierwszego stycznia, ale na dzień wcześniej, czyli na trzydziestego stycznia. I co odkryłem? Że księgowi robili tutaj finansowe sztuczki, które zupełnie zmieniły oblicze raportów finansowych tej firmy, ponieważ na dzień trzydziestego stycznia firma miała stratę blisko pięćdziesiąt tysięcy funtów, a jakimś cudem dzień później był już zysk w wysokości sześćdziesięciu tysięcy funtów. To wideo to taka ekskluzywna przepustka dla Was do świata, w którym pokazuję, jak nie dać się zwieść pięknym cyfrom na końcu roku. Podejrzane korekty księgowe, które na ostatnią chwilę odmieniają wyniki finansowe, to wszystko pokazuje tylko, jak nieetycznie działają księgowi w tym kraju. Przez cały rok nie wiecie tak naprawdę, ile zarabiacie, a wszystko staje się jawne dopiero po końcu roku finansowego. Jaki więc jest sens posiadania zewnętrznych księgowych, nie mających kwalifikacji, ani też nie spędzających odpowiedniej ilości czasu nad waszymi biznesami? Gdybym nie zerknął głębiej, nikt by nie zauważył, że w tym roku to, co pokazują wyniki finansowe, też jest złudne.
Zadałem więc kolejne pytania właścicielom tej firmy i okazało się, że jakimś cudem mają oni wystawione faktury na blisko dwieście osiemdziesiąt tysięcy funtów. Czyżby to oznaczało, że ich klienci nie płacą im rachunków i to jeszcze w takich kwotach? Nie. Są to po prostu źle zaksięgowane faktury. Może ze czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy wciąż wiszą moim klientom ich klienci. I co to oznacza, że różnica pomiędzy tymi dwustu osiemdziesięcioma tysiącami a czterdziestoma, a czterdziestoma tysiącami to tak naprawdę wartość, którą należałoby odjąć od tak pięknego zysku, jaki pokazuje na dzień dzisiejszy ich raport finansowy Profit and Loss. No i to jest ten moment, w którym finanse firmy wymagają niemal detektywistycznego dochodzenia i to właśnie robię. Podczas takich konsultacji ujawniam finanse i finansowe generalnie sekrety, by moi klienci mogli spać spokojnie. Mam nadzieję, że dzięki temu wideo uzbrojeni w głębsze zrozumienie waszych raportów finansowych będziecie mogli podejmować decyzje biznesowe z pewnością, że macie pełen obraz waszych finansów. Zrozumienie finansów i prostej księgowości to klucz do sukcesu w świecie biznesu. I to jest moja misja, którą sobie stawiam, upewnić się, że każde z was ma taką moc w swoich rękach. Właśnie dzięki temu takim wideo jak to, ale też dzięki książkom takim jak ta, którą też napisałem, żeby was wyedukować na temat finansów w waszych firmach. W tej książce znajdziecie wszystko to, o czym nie mówią wam wasi księgowi. Mam nadzieję, że pozostaniecie ze mną na tym kanale. Może dołączycie też do mojego Instagrama, gdzie wrzucam krótkie wideo, aby się z wami dzielić swoją wiedzą, a ta książka, ta książka to petarda, gwarantuję wam. Także zakupcie ją, na pewno nie pożałujecie. Nie zapomnijcie proszę zostawić łapki w górę, jeśli jesteście gotowi na więcej finansowych rewelacji i subskrybujcie proszę mój kanał, aby nie przegapić kolejnych takich odcinków na temat, na temat finansów i podatków. Także do zobaczenia w kolejnym wideo. Cześć!